dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w ramach cyklu KULowskie spotkania literackie KUL gościł swojego absolwenta, jednego z najwybitniejszych polskich pisarzy współczesnych, Wiesława Myśliwskiego. Wieczór autorski poprzedzony został uroczystością nadania mu ważnego wyróżnienia KUL, Gratae Memoriae Signum Universitatis, znak wdzięcznej pamięci uniwersytetu.
Wyróżnienie Gratae Memoriae Signum Universitatis jest jednym z najwyższych, jakie przyznaje uniwersytet osobom zasłużonym w różnych dziedzinach życia kulturalnego, społecznego. Bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy wręczyć to wyróżnienie panu Wiesławowi Myśliwskiemu w dowód uznania za ogromny wkład w rozwój kultury polskiej poprzez twórczość literacką przenikniętą głęboką refleksją o człowieku i kierującą ku sprawom najwyższej wagi. To wysokie wyróżnienie jest wyrazem naszego szacunku, uznania, jest także przejawem naszej dumy, że jego wielkie nazwisko figuruje wśród absolwentów naszej alma mater.
Wyróżnienie to otrzymali między innymi biskup Marcjan Trofimiak, profesor Ihor Kocan, profesor Mieczysław Gogacz, ojciec profesor Edmund Morawiec, ksiądz profesor Mieczysław Lubański, biskup Edward Frankowski, ksiądz profesor Michał Heller oraz Wanda Gawrońska.
Zamiast wielu słów wzruszeń i wdzięczności powiem, że nie bardzo wierzę, że to ja stoję tu przed Państwem. W najpie- wiele, dziesiąt, wiele dziesiąt lat temu w najśmielszych słowach, w najśmielszych wyobrażeniach nie mógłbym przypuszczać, że oto po długiej drodze mojego życia i mojego pisania spotka mnie tak zaszczytne wyróżnienie mojej rodzimej uczelni. Ale żeby uwierzyć, że to jednak jestem ja, powiem najskromniej dziękuję.